Cześć, witam Was serdecznie. Na żywo z naszego studia jeszcze z komórką się rozprawiam, żeby mi czasami nie dzwoniła w czasie naszego spotkania na żywo dlatego tak wszystko naturalnie jest ledwo co wróciłem z Rzeszowa gdzie odbył się też taki duży festiwal zdrowia a tutaj kolejne różne wydarzenia w Polsce jest ich dużo na ponieważ byłem na przepięknej imprezie organizowanej przez Zosię Golis no troszkę to już minęło czasu i tutaj już wiemy bo była u nas szykuje się teraz znowuż niedługo na 27-28 taki właśnie event o wolności o zdrowiu o świadomości no witamy serdecznie Zosiu masz tutaj Dużo samozaparcia i jakiejś takiej siły wewnętrznej, że kolejne wydarzenie. Mm, bardzo cię proszę, przypomnij nam, wiem, że 27, 28 też tam mam, przynajmniej na 27 być do rana. <grytanie> proszę cię bardzo. Czy nas słyszysz? Czy Gosia nas słyszy, Kamil? Zosiu, czy ty nas słyszysz? A nie robiliście próby mikrofonu? Halo Zosia, musisz coś tam próbować, ja w międzyczasie tutaj naszym widzom powiem, że rzeczywiście Bolesławiec to takie miejsce, gdzie, gdzie grupa jest aktywna. Próbuj wywołać jeszcze raz Zosię w takim razie. Halo Zosia, nie, Zosia mnie nie słyszy, bo nie odpowiada. Zosia mnie nie słyszy, a przecież przytyczkę ja słyszę. No właśnie, nie wiem Zos, dlaczego ja cię nie słyszę. Ja a no właśnie, słucham. Teraz cię czy, no, teraz, dlatego prosimy cię właśnie o pewną opowieść o tym, co tam się szykuje na tym 27-28 listopada w Bolesławcu. Głośnie prosimy. Mhm. Jak już mieliśmy tydzień temu tą rozmowę i po pierwszej tej naszej rozmowie, pierwszy telefon był z Italii, drugi był z Monachium, później z głębi Polski, z Częstochowy, bardzo dużo ludzi jedzie na nasze spotkanie. To było bardzo wzruszające, bo oni mówią, czy jest jeszcze miejsce, ja chcę być z wolnymi ludźmi, czy jest? oni jadą tylko po to, żeby pobyć i pobawić się. Niektórzy jadą tylko na festiwal, nocują i wracają. To bardzo wzruszające. A więc, jeżeli chodzi no o komplet, o hotel na miejscu, ten ładny, to jest już kompletny, ale ja załatwiłam inne, nieopodar noclegi świadomej osoby. Także osoby mogą nadal się przy, jeszcze z nami być. Z wystawcami jest jeszcze kilka miejsc, dzięki Joli Kuleszy mamy bardzo dużo różnych wystawców, bardzo dużo różnych, no nie wiem, tu nie będę chyba czytać, żeby zawierać, bo jest to w info, ale od... Znaczy, e bardzo by nas interesowały te tematy związane z wystąpieniami, jakie tam są planowane, to, to ja, a jeśli ja, chodzi ja o wystawców, to listom. myślę, że sobie ludzie na stronę internetową zajrzą tam i... To ja Szukam. wobec tego posiłkuję się trochę listą, tak, żeby przedstawić tak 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 legendów, tak. Jakie tematy Więc, będą? No Chodzi o szybciutko przedstawię prelegentów, no więc ty jako pierwszy będziesz mówił świadomość wolnej Polski, no później będzie Jola, prawo naturalne i organity, będzie Renata Góra, diagnostyka medycyny holistycznej, światło w medycynie i profilaktyce. Będzie można zbadać siebie na darmo też tam, będzie poziom pierwiastków, jakieś mają, bardzo fajny sprzęt, będzie Marta Piotrowska. Jak przekuć chorobę w złoto? Totalna biologia. Będzie Robert Kwiatek ze srebrem koloidalnym mhm. i będzie miał kwanto, kwantowy analizator zdrowia. Będzie można się nieodpłatnie również przebadać na tym analizatorze, no będzie Marcin Bustowski ze szkodliwością glifosatu, mhm. Roman Rybacki, muzyka, afirmacją życia, no, i będzie również wystawcą, Małgosia e, Sikorska, u której byliście na e, ustawieniach narodowych, mhm. 700 ludzi was było, później, więc Małgosia przyjedzie zrobić prelekcję, jakie skutki mają te ustawienia, mhm. opowie jako prelegentka, mhm. doktor Kaczorowski opowie o hipnozie globalnej, zbiorowej, i indywidualnej. Wiesław Służyn powie o blaf, bla, bo ja mogę powiedzieć: mm. Blof, chodzi o te. Bloflavonoidy, ojej, do zdrowia. Flavonoidy, dobra, flavonoidy. So, coś mi się to... Będzie mm -hmm, Ania Mazurczyk, która była u Ciebie o, kilka razy. Ania, Ania będzie mówiła o wysokowibracyjnym jedzeniu, oczyszczaniu organizmu, sok strawy. Będzie Tomasz Poros, który będzie mówił o hipnozie regresywnej. Jeżeli chodzi o wystawców, no to będzie Iola z organitami. Ale jest ciekawostka, Alicja, która była na naszym pierwszym spotkaniu integracyjnym z synem zespołem Dauna, zaproponowała, bo on maluje obrazy okay, i tam torby. Okay. Zaproponowałam, żeby przyjechali jako wystawcy. Mm -hmm. I oni będą też mieli tam swoją skarbonkę, nie? bo on ma jakieś tam swoje sprawy. No i Robert powie o srebrze koloidalnym. I Marek naleweczka na Mareczka, te wspaniałe naleweczki. Tak, to nawet przyjdzie, brawo, brawo, Marek tak, z daleka jedzie z Kazimierza Zgadzałem. do dnego. Teraz go spotkałem w Rzeszowie na tym festiwalu, czego ci lekarz nie powie, co Bogdan organizował. Także tak. I okazji. spotkałeś też tego, będzie z nami Stasz, Staszek Kub, Kubaszek mm -hmm. z tymi, też podchodziłeś do niego Ta. te Harmonii Live. on ma ma, te... ma, Tak, tak, to jest kojarzę, oczywiście, Staszka kojarzę. Tak, tak, że Biżuteria będzie. A, słuchaj, a co z tym? Będzie... A, co, a, coś, a to a słyszałam, że Aja ma być, a coś tu Aja nie słyszy. A ja też, też, a ja ma dwa dni wykłady. No nic, tylko... o tym, nic o tym nie słyszę, że się A opomnieć. ja nie wyczytałam nie nie, ja ja nie, tego? Nie, nie, nie wyczytałam. przepraszam, Aja ma dwa razy, przez dwa dni wykłady. Tak, zapunktuję, a tak, będzie... ja mam, na, mam nadzieję. Że nie zapomniałam. była, A ja, była, także a ja Aju, przepraszam Cię, kochanie, bo wczoraj miałam z Arturem, naszym koordynatorem legnickim, rozmowę też trochę o tym mm -hmm. festiwalu, i ogólnie o jego wyjeździe, tak, do ludzi, nie no i mówiliśmy właśnie, że będzie Aja. Nie wiem, jakim cudem tym razem, sorry, Aju, że, że jakoś to pominęłam. Będzie Andrzej Dmitraszewicz, Miody i Artykuły Pszczelarskie to wszystko no jest w no małej pasieki. Brawo, brawo. Rafał Bolesławie. i Wiola Stępień, Bolesławie, Ceramika Bolesławiecka, mm. czyli Perełka z tego słynie Bolesławiecki Festiwal, ale oni robią. Własnego projektu ceramikę, bardzo piękną, bo byli na spotkaniu wolnych ludzi, które mieliśmy w tamtą sobotę, piąte już spotkanie wolnych ludzi. Więc będzie Ekogaj, Kasia, żuk, mąki, kasze gryczane, te niepalone. Przyjedzie zagroda na pograniczu ze Śląska, z Arciboża, aż na pewno znasz, bo to są sery kozie, Aha. krowie, kiszonki i tak dalej. Także będzie wioleta grońska, owoce, warzywa, oliwki inne. Będzie Kasia Adamczyk, która powie o olejkach konopnych i będzie wystawcą. Będzie właśnie Mirosław i Renata Góra tą terapię kolorami będą robili właśnie badanie aury nieodpłatnie na miejscu. Będzie Elżbieta Lejman, Krzyszniak, produkty dla zdrowia, urody oparte na czystym miąższu aloesowym. Będą naturoterapię wioleta Pieterek, odczyt stanu zdrowia z dłoni będzie i będzie i chowanie uszu na miejscu też, taka możliwość. I naturoterapię będzie jej siostra Sabina i będzie Marta Drgajło, octy, produkty ziołowe i soki i będzie Magda z kosmetykami naturalnymi i czyszczącymi. I będzie Jasińska e, Iwona, która jest bolesławca naprzeciwko hotelu Garden Mieszka. Zgłosiła się też, rozpowiedziała trochę o Bolesławcu, że, że mamy taki festiwal. I ja jeszcze ma, e, mam tam na, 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 na koncie dobyłe osoby, które będą wystawcami. Na ten moment mam zapisanych 23, ale e, e, Rafał Stępień, on jeździ na targowiska i... Obmierzyliśmy salę, więc zmieścili, zmieścimy tak 30 wystawców, a 36 to tak. No i oczywiście taka, jakby osobna część jest dla prelegentów i krzesła dla uczestników festiwalu. Mhm. Także idzie to wiesz pełną parą. Jestem zadowolona, nie ukrywam, że. Od 30-40 telefonów dziennie Myślę, to już momentami ja to sama ogarniam, bo to wiesz, ja udostępniam swoje konto. Jak wiadomo, my nie jesteśmy instytucją, więc ja obiady, a chciałam jeszcze powiedzieć, żeby, że ludzie mają wszystko na miejscu, zorganizowałem, zamawiam w tej restauracji i jeden i w drugi dzień czyli między 13 a 14 jest przerwa. I jemy integracyjnie, jak my wtedy przy tym jednym stole jemy obiady, żeby ludzie dobra. gdzieś tam nie rozchodzili, się nie rzucali bo restauracja będzie nieczynna bardzo, także bardzo wszystko jest. logistyka jest pilnowana tutaj program też bardzo ciekawy dużo osób brawo brawo to się z czasem chyba zrobi jakaś cykliczna impreza tam na zachodzie Polski też są potrzebne zresztą teraz co chwilę gdzieś słyszę są kolejne tego typu eventy. Także będziemy też starali się to nagłaśnić. Dobrze się składa, że to jest wiesz, w przyszłym, że teraz organizujemy w piątek, sobota, niedziela, drugie forum Nowej Polski oraz spotkanie wybranych koratorów właśnie sejmików właśnie w ten weekend w Łodzi, to tutaj będziemy jeszcze komunikaty dawać kolejne. No ja rozumiem, że, że przedstawiciel wiesz, wygrał wybory u was w Legnicy, akurat kolega Artur, tak, który pochodzi chyba z Bolesławca bezpośrednio, także tak. Także tak, no, oczywiście rozumiemy, że będzie też, spotka się z nami w piątek, w tak. niedziela. A my potem przyjedziemy po prostu do Was. Jeszcze co, Zosiu, tak jeszcze tak na koniec, może, bo to tak miało być rzeczywiście tylko takie raportowanie, na jakim etapie jesteście i zachęcenie ludzi, żeby przyjechali. Jest taki czas, kiedy sama widzisz, ludzie są zainteresowani. Czy ta cała katastrofa właściwie całego tego przemysłu, nazwijmy to medycznego, ten totalny w tej chwili brak zaufania, do szpitalnictwa. Ja ostatnio, bo w poniedziałek, tutaj w sprawie Uda też włączyłem się na moment, żeby, żeby tam pomóc co mogłem, i, i zjechałem, wracając w niedzielę z Rzeszowa, jadąc na Wroca. Z, z, zboczyłem na Opole, bo tam miał przyjechać rano Udo i tam miał być poddany jakimś tam badaniom, potem skierowany do szpitala, i po prostu ja tam przyjechałem, żeby właśnie z nimi zobaczyć, żeby tam coś pomóc. Się okazało, że tam żadnych badań nie było. Przywieziono go, potem został sam po prostu, właściwie. Właściwie to, to dobrze, że byłem, no bo go zabrałem do samochodu i, i, i przywiozłem z potem do Wrocławia i wiem, że jest tam po badaniach, po gasoskopi i tak dalej, zaopiekowany. Ale, ale po prostu najważniejsze to, znaczy on też się broni przed szpitalem, wszyscy się bronią oby ob nie dostać się do szpitala, zrób wszystko, żeby się dostać się do szpitala. To, to po prostu szpital to jakby zostaje się umieralnią, tak? Jeszcze przy tej COVID-ozie, jak słyszysz, że żeby dostać się do szpitala na covidozę, to w zasadzie nie ma nic gorszego, tak? Rób wszystko, żeby, żeby ratować zdrowie przed tym, jak wejdziesz w ten etap, że w zasadzie nie będzie wyjścia, bo muszą cię zabrać tam, gdzie jeżeli cię jeszcze podłączą pod respirator, to, to w zasadzie może się z tobą już pożegnać. To, to po prostu jest, aż się wierzy, nie, jest, że tak to działa, ale jest ta jasna strona tego wszystkiego, czyli to zwiększone zainteresowanie. Jak ty to widzisz, tyle osób właśnie chce, Dbać o zdrowie, chce dbać o odporność, chce być w ekosferze, chcę po prostu o, zdrowa, o żywność, terapię naturalne, tak? Ja Chciałam dopowiedzieć, że ja wczoraj miałam z Arturem no, pierwsze takie spotkanie jako koordynatorem i ogólnie tak do ludzi wyszliśmy no właśnie z, takim, z taką prośbą, że jeżeli są świadomi lekarze, pielęgniarki położne, nauczycielki, przedszkolanki, żeby się do nas zgłaszali. Że chcemy właśnie, no, sytuacja jest taka, jaka jest, i Artur jest ratownikiem medycznym, więc powiedział, co może zrobić, ale potrzeba nam więcej takich ludzi. Dokładnie to, co powiedziałeś, my też to propagujemy, żeby wzajemnie się wspierać, bo człowiek, jak zostanie sam, a tak jak mówisz, nie daj Boże, trafi do szpitala, to to chyba y, naprawdę. Gorzej nie trzeba. No, straszne, rzeczy to, się dziwią, straszne rzeczy się dzieją, bo zdrowych ludzi praktycznie wychodzą na jakąś dolegliwość wychodzą, nie wychodzą często, to młodzi ludzie. Jest, jest tyle zamieszania i tego całej dezinformacji w związku z covid-dozą, Tyle za, zawodu, tyle cierpienia. tak pamiętam, że zastanawiałem się to już tak na marginesie, bo chciałem jakiś takie parę, parę wątków merytorycznych jeszcze, żeby wyszły w tej rozmowie. Myślimy, w jaki sposób zorganizować ludzi, żeby przełamać ten cały wiesz, ten stan, stan polityczny, bo to w sumie niestety wszystko zależy od polityki, po to budujemy Parlament, żeby można było potem wyłonić ludzi mądrych, uczciwych i z wiedzą, którzy w sprawie zdrowia zaproponują kompletnie nowe, radykalne rozwiązania. Ale też często jest tak, że, że ludzie się motywują po prostu protestując przeciwko czemuś. Potrzebne nam zarówno to niezadowolenie, które no narasta ze służby zdrowia, i tak sobie pomyślałem, że gdyby zrobić taki kongres ludzi, których skrzydziła służba zdrowia, to musielibyśmy chyba wyjąć, wynająć, nie wiem, Stadion Narodowy. Co? Co ty myślisz? Albo, albo jeszcze coś więcej, nie? bo tak jak się słyszy, tych ludzi to, to jest bardzo smutne. Chociaż część ludzi nie wie, po prostu wie, że jest pokrzywdzonych, i tłumaczy to w inny sposób. nie? Ja jeszcze jak mogę Janusz dodać bo zapomniałam żeby nagrodzić tych wystawców którzy jadą tak daleko ja chciałam zaproponować taką rzecz, pomiędzy 12 a 13 kiedy jest przerwa obiadowa ludzie z Bolesławca i okoliczni mają wolny wstęp po to żeby sobie coś kupić mhm. od tych wystawców, bo oni przejechali bardzo daleka. Także niech to pójdzie dalej między 12 a 13 kiedy jest przerwa obiadowa. Można wejść i kupić te różne wspaniałe rzeczy które oni będą mieli nie płacąc za wejście bo za festiwal się płaci bo Koszty na no, no, targi w różnych miejscach są nieraz ma, mało płatne albo są bezpłatne, teraz w Rzeszowie na przykład były oddzielone targi, były oddzielone od, prelegent, od prelegentów i ci którzy wchodzili na prelekcje to sobie tam za jakiś bilet kupowali, ale ci co byli na targach po prostu no, już tak sobie wchodzili, oczywiście jak są jakieś duże opłaty na, na tą część targową to jest bardzo dobre, bo, bo to tak widzę, zauważyłem, że to, ten podział wiesz, że to, to wtedy jest łatwiej jakby, jakby o frekwencję, nie? Na część targową sobie przychodzą ludzie za małą opłatą, a na część prelekcyjną no to troszeczkę to jest więcej, bo wiadomo, że tam są większe koszty. Ale jak tam, że się sobie to ułożyli, to w to nie wnikam, jeśli chodzi o kwestie ceny i tak dalej, to masz tam na stronie internetowej, więc na koniec przyjmijmy, przy, przy, podajmy informację, gdzie szukamy tych szczegółowych danych dotyczących tego festiwalu. No u, u mnie na profilu Zosia Golis mhm. jest, ale Wolni Ludzie Bolesławiec mhm. i TV Wolni Ludzie w Bolesławie, też tam można zaleciać zamieszczami tu i tu. No i u Artura na, na stronie też, Artur Michułka, naszego koordynatora, tak. też są te informacje. Jeżeli ktoś wrzuci Festiwal Wolności, Świadomości i Zdrowia w Bolesławcu na Facebooku, to mu wyskoczy. Pod audycją z tobą czy, czy z Arturem ja też daję informacje o tym festiwalu. Ale dużo Jola, Joli Kulesza, chciałam jeszcze raz podziękować, bo ludzie dzwonią od niej. Mówię, nie wiem co jest, dostałem pani telefon i Jola mówi: Masz tam być, ja tam będę. I oni w tym zaufaniu mówią, co mają, i jako wystawcy po prostu przyjeżdżają i chcą z nami też być mm. i popierają, że jest fajna idea i, i, i cieszę się bardzo, Dobrze. że coś takiego jest, Dobrze. że przesiedliśmy się z malucha, wiesz, może nie do Ferrari, ale. Ale chyba już do Mercedesa, bo to już jest, no to już większa jest większe skala, dzieło, niż tylko to pierwsze spotkanie integracji. Naprawdę, tego jest coraz więcej. Cieszymy się, że wolni ludzie tutaj legnica, a cały okręg szerzej są miejscem, gdzie, gdzie w konkretnie się spotykają. Teraz i to dla zdrowia i jeszcze raz dla zdrowia. Także dziękujemy. Też tam się wybieram, więc, więc się zobaczymy. Pozdrawiam was serdecznie i zapraszamy do udziału w tym wyjściu. Wspaniali widzowie i goście NTV, nasz projekt funkcjonuje prawie 10 lat. Wszystko przede wszystkim dzięki Waszemu wsparciu. Nasze konto, gdzie możecie przesyłać darowizny, widoczne jest na niniejszej planszy. Wielkie serdeczne dzięki, Janusz Zagórski i cały zespół NTV.